Głogowiec. Dom narodzin świętej siostry Faustyny. Głogowiec koło Świnic Warckich. Chwała Tobie, Panie.
Życie ludzkie jest święte, ponieważ od samego początku domaga się stwórczego działania Boga i pozostaje na zawsze w specjalnym odniesieniu do Stwórcy, jedynego swego celu. Sam Bóg jest Panem życia od jego początku aż do jego końca. Nikt w żadnej sytuacji nie może rościć sobie prawa do bezpośredniego zniszczenia niewinnej istoty ludzkiej. Katechizm Kościoła Katolickiego, punkt dwa tysiące dwieście pięćdziesiąty ósmy. Dar życia, który Bóg Stwórca i Ojciec powierzył człowiekowi, domaga się od człowieka, aby miał świadomość nieocenionej jego wartości i przyjmował go w sposób odpowiedzialny. Donum vitae. Spróbujmy przyjrzeć się, jak wygląda droga krzyżowa małych, bezbronnych istot ludzkich, którym nie pozwolono przyjść na świat. Wszak Jezusa zamierzał zabić Herod, jak mówi nam Ewangelia Mateusza, rozdział drugi, wersy od trzynastego do szesnastego. Będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. Wtedy Herod, widząc, że mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców do lat dwóch. Pragniemy, Zbawicielu, wynagrodzić Ci zniewagi wyrządzone przez zabijanie poczętego życia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany.
Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dziś moja mama dowiedziała się, że ja już żyję w niej od przeszło miesiąca i to pod jej sercem. Niestety nie ucieszyła się mną. Powiedziała straszne słowa. Nie chcę tego dziecka. Nie ma dla niego miejsca w naszym domu. Jezu, Ty pierwszy usłyszałeś taki wyrok. Wysłuchałeś go w milczeniu. Ja nie umiem mówić. Kochana mamo, tato, ja wprawdzie milczę, ale wiem o waszym wyroku na mnie. Pytam was dlaczego, za co? Pozwólcie mi żyć i kochać.
Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jak trudno jest żyć po wyroku. Wszystko we mnie krzyczy i protestuje. Chcę żyć. Chcę się rozwijać, a wy nie daliście mi tej szansy. Przekreśliliście Boże plany co do mnie. Mieć tę świadomość, że idzie się na śmierć przedwcześnie i niesprawiedliwie, wziąć taki ciężki krzyż, gdy ma się tak mało sił, to jest strasznie bolesne. Mamo, tato, czy wiecie, że ten krzyż, który mi daliście w tej chwili, jest za ciężki i niesprawiedliwy? Jezu, Ty też dźwigałeś krzyż niesprawiedliwie. Wziąłeś go z miłości do wszystkich ludzi. Ja chcę kochać i być kochanym.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem.
Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Mój krzyż, tak jak Twój, Jezu, jest bardzo ciężki, przekraczający moje zbyt małe siły. Nic dziwnego, że upadam i załamuję się. Najbliżsi wyrzekli się mnie, nie kochają mnie i nie oczekują mnie. Jezu, Ty też byłeś sam ze swoim krzyżem. Też upadłeś, ale powstałeś i szedłeś dalej. Czuję, że i ja mam w sobie tyle dynamizmu i tyle sił do życia. Próbuję więc poderwać się, aby dalej się rozwijać. Tylko proszę, dajcie mi szansę.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się
nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka matkę swoją.
Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Matka, czy ja mam matkę? Wszak ona spotyka się ze mną, bo przecież nosi mnie w swoim łonie. Jej krew dopływa do mnie i tą krwią odżywia mnie. Mamo, dlaczego karmisz mnie dymem z papierosów i alkoholem? Dlaczego spotkania z tobą są takie bolesne? Matko Boża, Ty też spotkałaś swego Syna i wasze spotkanie było pełne bólu i cierpienia. Ale było ono przepełnione miłością. Jezu, jedynie Twoja matka umie naprawdę kochać. Ona kocha także i mnie, bo jest też moją matką.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Szymon był dobrym człowiekiem, wprawdzie niechętnie, ale pomógł ci Jezu nieść krzyż. Zrozumiał wreszcie tajemnicę krzyża. Ktoś powiedział mojej mamie, że ten tak zwany zabieg ma, jest niebezpieczny, że powinna się dobrze zastanowić nad decyzją. Mama zawahała się w swoim postanowieniu, nie z miłości do mnie, lecz z obawy o siebie. Och, mamo, gdybyś ty wiedziała, jaką ulgę sprawiło mi twoje dobre, choć egoistyczne myślenie. Niechcący pomogłaś mi, ulżyłaś. Sprawił to cierpiący Jezus.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Drobna, niepozorna, ale odważna i miłosierna kobieta podbiegła z czystą chustą i otarła Twoje, Jezu, oblicze. Przyniosła Ci na krótko ulgę. Moja mama zwierzyła się przyjaciółce ze swojej tajemnicy. Ona już chciała jej gratulować i życzyć szczęśliwego rozwiązania, gdy dowiedziała się, że ja jednak się nie urodzę. Jej radość zmieniła się w smutek. Próbowała tłumaczyć mojej mamie, chciała mnie jeszcze ratować. Wielką ulgę mi przyniosła. Otarła moją malutką twarzyczkę nieznajoma szlachetna jak Weronika. Dziękuję Ci za to, heroiczna Weroniko.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz drugi.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dobra doradczyni mojej mamy odeszła. Na moich malutkich, słabych ramionkach został tylko krzyż. Jeszcze cięższy. I choć się rozwijam, rosnę, z każdym dniem tak bardzo się zmieniam, nie umiem sobie poradzić z tym krzyżem, który rośnie wraz ze mną. Przy, przytłacza mnie, więc znów upadam. Jezu, pomóż mi dźwignąć się. Ja chcę żyć. Proszę Cię, pomóż też mojej mamie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wiele jest dobrych kobiet i takich, które płaczą nad losem moim i moich braciszków i siostrzyczek, bezbronnych i niewinnych. Te kobiety płaczące zwykle nic nie robią, aby ten nasz nienarodzonych dzieci tragiczny los zmienić. Grzeszą zaniedbaniem, gorszą się, a mogłyby jeszcze pomóc, okazać trochę ciepła, wesprzeć. Moja mama potrzebuje miłości.
Jezu, Ty upomniałeś i pouczyłeś płaczące niewiasty, aby płakały raczej nad sobą, swoimi dziećmi i nad grzechami. A więc płaczące niewiasty, na wasz ratunek, na wasz protest, na waszą miłość czekają nienarodzone dzieci.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz trzeci.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Mój krzyż rośnie do ogromnych rozmiarów, powiększa go świadomość zbliżającej się okrutnej śmierci. Ta myśl powoduje, że już prawie umieram. Przeżywam śmiertelne załamanie. Jezu, tylko Ty jeden wiesz, co dzieje się w mym sercu. Ty jeden rozumiesz moje położenie. Ty, Boże, dałeś ludziom wolną wolę, a oni wykorzystują ją, nadużywają najświętszego daru Bożego do czynienia zła.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jestem w pełni rozwoju. Wszystko we mnie krzyczy, bo naprawdę chcę żyć. Mamo, gdybyś wiedziała, jak bardzo tego pragnę, gdybyś chciała mnie zobaczyć, gdybyś choć trochę mnie kochała. Umiałabyś poczekać jeszcze i mogłabyś przeżywać niepojętą radość mojego narodzenia. Mamo, tato, dlaczego nie chcecie przeżyć moich narodzin? Jezu, na Ciebie obnażonego patrzyli oprawcy. Dla nas malutkich nawet lekarze mogą stać się mordercami, bo matkom i ojcom zabrakło odwagi.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nadeszła moja ostatnia godzina. Moja mama przyszła do lekarza, by mnie zabił. On wziął ostre narzędzie, którym mnie rani wiele razy. Od pierwszego zranienia jeszcze się nie umiera, tylko strasznie się cierpi. Ja się nie skarżę, choć to bardzo boli. Mamo, czy widzisz moją krew? Nie, ty nie chcesz patrzeć na krew. Ostre narzędzie dosięga mnie głęboko, rozdziera moje malutkie ciało. Jezu, w tej męce tylko Ty mnie rozumiesz. Przeżyłeś przybijanie tępymi gwoździami Twoich rąk i nóg do krzyża na Golgocie. Dodaj mi siły w moim jakże okrutnym, agonalnym cierpieniu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żegnaj, moja mamusiu, Twoje łono stało się krzyżem, na którym ja umieram. Mimo że mnie zabijasz, jesteś jednak moją matką. Matką, która nie kocha, która najcenniejszy dar Boży, życie. Pod krzyżem Chrystusa też stała matka. Ona kochała, współcierpiała, bo przez krzyż dokonywało się zbawienie świata. Moje cierpienie i śmierć mogą Ciebie potępić, lecz ja się modlę za tych, którzy mnie zabili. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, Ciebie po zdjęciu z krzyża położono na kolanach matki. Ona, patrząc na Ciebie, na Twoje rany, konała w swoim sercu i współzbawiała świat. Moja mama nie chce na mnie patrzeć. Moje ciało porozrywane na kawałki wrzucono do kubła. Matka odczuła ulgę, bo pozbyła się już ciężaru, choć zostało jej brzemię wyrzutów sumienia. Matko Boża i moja Matko, proszę Cię, weź moje ciało w swoje niepokalane ręce. Poskładaj je na zmartwychwstanie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Matka i najwierniejsi przyjaciele złożyli ciało Twoje, Panie Jezu, do grobu. Dla mnie grobem jest kubeł na śmieci i odpady. Jest to nasz wspólny grób, bo we mnie zamordowano Ciebie, Jezu. Wszak Ty powiedziałeś, wszystko, co uczyniście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Z Ewangelii Mateusza, dwudziesty piąty rozdział, wers czterdziesty piąty. Jezu, Tyś trzeciego dnia wstał z martwych, jak to zapowiedziałeś. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, oni go zabiją, ale trzeciego dnia z martwych wstanie. Ewangelia Mateusza, rozdział siedemnasty, wersy od dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego. Zwycięzco śmierci, w Tobie mam nadzieję, mocną i niezawodną. Zmartwychwstanie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.